Cześć, dzisiaj rozpoczynamy w samym centrum Krosna z mieszkaniem na czwartym piętrze. Mieszkanie o powierzchni około 47 metrów składa się z dwóch pokoi, kuchni oraz łazienki. W pobliżu jest mnóstwo punktów handlowo-usługowych, a miejsca parkingowe przy bloku oddziela dla mieszkańców szlaban. Teraz prezentujemy mieszkanie w centrum Krosna, tym razem mieszkanie mieści się na parterze. Jego powierzchnia to około 61 metrów, składa się z trzech pokoi, kuchni, łazienki, przedpokoju i osobnego WC. Mieszkanie jest bardzo przestronne i wszystkie jego pokoje idealnie nadają się do własnej adaptacji. Lokalizacja to nietypowy atut tej nieruchomości. Jego powierzchnia, jak i bliskość szkół i przedszkoli idealnie sprawdzi się dla rodzin z dziećmi. Kolejny dom w Krośnie, tym razem w cichej i spokojnej okolicy, dobrze skomunikowanej. Dom o powierzchni około 150 metrów, posadowiony na około 14-arowej działce. Zanim jeszcze wejdziemy do środka, powiem Wam, że obok domu znajduje się garaż wraz z budynkiem gospodarczym. Zapraszam do środka. Sami spójrzcie, jaki tu jest piękny, przestronny salon. Jeżeli zainteresowała Cię jakaś z naszych ofert, zapraszamy do telefonicznego kontaktu.